Cześć, nazywam się Sylwia Witek i jestem dietetykiem i promotorką zdrowego odżywiania. Cieszę się, że tutaj zaglądasz. Zapewne chcesz zyskać kilka porad, inspiracji, jak zacząć zdrowo się odchudzać. Chociaż nie lubię do końca tego słowa odchudzać. Chciałabym, aby poradnik ten stał się dla Ciebie inspiracją do zmiany sposobu odżywiania na zdrowszy. Zyskasz tym samym lepszy wygląd, lepsze samopoczucie, a przede wszystkim zdrowie. Zapraszam Cię zatem na pierwszy odcinek mojego cyklu. W pierwszym odcinku będę chciała poruszyć problem błędów, jakie zapewne popełniasz w swoim codziennym postępowaniu. Po pierwsze, zapisuj wszystkie swoje czynności w ciągu dnia. Ułatwi Ci to wyeliminowanie tych czynności, na które tracisz zbędnie czas. Po drugie, postaraj się również zaplanować od pięciu do sześciu posiłków w ciągu dnia, żeby były wśród nich trzy główne posiłki i dwa, i dwie, dwie przekąski. Drugie śniadanie i podwieczorek. Co więcej, aby odstępy pomiędzy nimi były w miarę równe, od dwóch i pół do trzech i pół godzin. Przy czym to właśnie Ty zaobserwuj, jaki, jaki czas jest dla Ciebie odpowiedni. Postaraj się, aby odstępy pomiędzy tymi posiłkami nie były dłuższe niż taki czas, w którym zaczniesz odczuwać ssanie w żołądku. Gdyż im dłużej będziesz odczuwać uczucie głodu, tym większą ilość posiłku później przyjmiesz. Innym aspektem i pozytywną cechą tego regularnego spożywania posiłków jest to, że organizm będzie spalał energię, jaką pozyska na bieżąco. Nie będzie doprowadzał do ma- zbędnego magazynowania tłuszczu w obrębie pupy, brzucha czy ud. Przyjmij zasadę, że z posiłków, posiłki, które spożywasz, będą dostarczały sta- stałe paliwo dla Twojego organizmu. Co więcej, chciałabym tutaj zwrócić u- uwagę na błędne myślenie bardzo wielu osób, że im mniej zjem, tym bardziej schudnę. Owszem, w pierwszym etapie tak, ponieważ organizm będzie otrzymywał mniejszą ilość kalorii. Jednak później, z czasem, przejdzie on na tryb oszczędzania, co wiąże się, że po każdym spożytym posiłku będzie magazynował paliwo, żeby mieć na uboższy okres. Bardzo często po takiego rodzaju okresie, odchudzania się występuje efekt jojo. Osoba, która wraca do zwiększonej ilości posiłków w ciągu dnia, przybiera na wadze ze wzmożoną, wzmożoną siłą. Dlatego wyrzekaj się głodówek i bardziej obserwuj to, jaką ilość posiłków potrzebujesz na co dzień. Nie wszyscy potrzebują takiej samej ilości. Może to być od pięciu do sześciu posiłków w przypadku osoby, która nawet chce troszkę przybrać na masie, czy wyczynowych sportowców, może to być nawet większa ilość posiłków. Taki plan działania pozwoli Ci na stopniowe zrzucanie zbędnych kilogramów, przyspieszy Twoją przemianę materii, a także z czasem uświadomi Ci, jak bardzo ważną kwestią jest regularne spożywanie posiłków i to, żeby ich wartość kaloryczna, ale nie tylko, również odżywcza, była odpowiednio skomponowana. Drugim z błędów, jakie bardzo często zdarzają się w dzisiejszym świecie i z jakimi mam do czynienia wśród swoich pacjentów, to to, że szukają oni wymówek. Starają się ciągle znaleźć jakieś usprawiedliwienie dla siebie i mówią: nie mam czasu, wolałabym zamknąć się w swoim pokoju i siedzieć pod kocem, muszę ugotować obiad dla swojej całej rodziny, nie mam czasu na odchudzanie. Po prostu odchudzanie jest dla osób bardziej zamożnych, jedzenie i zdrowe odżywianie jest drogie. Są tysiące osób i tysiące wymówek. Z każdym, za każdym razem spotykam się z osobą, która znajduje wymówki na to, aby po prostu iść na łatwiznę i jeść szybko przygotowane posiłki w postaci fast foodów, sięgać po gotowe ready meale, um, sięgać po gotowe posiłki, które są dostępne w sklepach, czy iść po prostu do restauracji i do baru. Takiego rodzaju usprawiedliwień i wymówek jest tysiące. Zastanów się, czy Twoje zdrowie nie jest aby najważniejszą kwestią. To to, że jesz codziennie fast foody, hamburgery czy posiłki przygotowane w restauracjach, powoduje, że nie zastanawiasz się nad tym, jaką ilość kalorii spożyłeś, w jakiej, jakiego rodzaju jakości posiłek przyjąłeś oraz jak bardzo wpłynie on na Twoje zdrowie. Kolejnym z błędów, jakich, z jakim spotykam się wśród moich pacjentów, jest zajadanie stresu. Niestety, dzisiejsze tempo życia i napływ żywności wysoko przetworzonej spowodowało wręcz, że został utworzony mechanizm zajadania stresu. Bardzo wiele osób w momencie, kiedy doznaje jakiegoś stresującego okresu w swoim życiu, sięga po przekąskę.
W pewnym momencie staje się to dla nich nawykiem. To mózg wysyła do nas informację o stresie. Po prostu w wyniku wzmożonej, wzmożonej ilości wydzielanego hormonu zaczynamy sięgać po taki posiłek, od którego w pewnym momencie stajemy się już uzależnieni. Wynika to również z tego, że wśród wysoko przetworzonej żywności spotyka się coraz częściej substancje o bardzo uzależniającym działaniu. Mam na myśli tutaj na przykład syrop glukozowo-fruktozowy czy glutaminian sodu. Są to dwie, jedne z najbardziej uzależniających substancji w dzisiejszych czasach dodawanych do wszechobecnej żywności. Niestety, powoduje to, że bardzo często osoba, która na przykład zdenerwowała się w pracy w danym dniu, przychodzi do domu i sięga w pierwszej kolejności po paczkę chipsów bądź całe pudełko czekoladek. To właśnie takie zajadanie stresu powoduje, że przyjmujemy niezliczoną ilość kalorii. Bomba kaloryczna w postaci zjedzonej paczki chipsów codziennie, a nawet dwa razy dziennie, powoduje to, że w naszym organizmie jest znaczna nadwyżka energii. Stąd też organizm, nie mogąc poradzić sobie z tą ilością paliwa, odkłada je w postaci tłuszczu. Spożywanie wzmożonej ilości cukrów powoduje, że stajemy w grupie ryzyka osób chorych na cukrzycę typu drugiego. Zastanów się, czy nie znajdziesz innych sposobów na zajadanie stresu? No właśnie, jest wiele innych zdrowych form pozbycia się stresu. Na przykład rozładu-, rozładuj go na siłowni, idź na fitness, idź na spacer, zadzwoń do przyjaciółki bądź po prostu porozmawiaj z mamą. Zastanów się również, czy jesteś w stanie opanować ten nawyk. No właśnie, już sam fakt, że pozbędziesz się tego nawyku, przybliży Cię do lepszego zdrowia.